Dzień dobry w niedzielne przedpołudnie. Co dzisiaj przyniesie los? Tego nie wiem. 16. dzień. Rozpoczęła się druga połówka mojego doświadczenia. Co dzisiaj na drodze? Jaka energia się pojawi? Co dzisiaj będzie transformacją dla mnie? Co dzisiaj odszukam w zakamarkach mojej duszy? Co się... O, chyba słyszę rower. Nie, to nie rower. To auto, a miałam takie wrażenie, że coś mi za plecami jedzie jako rower. A, rowery przede mną. Co to dzisiaj za energia się pojawi? Jadą rowery teraz. Rowery dwa. Jadą, jadą, rowery dwa. O, skręcają. Ja mam dzisiaj zamiar skręcić znowu na lewo, właśnie tutaj przed tym wiaduktem. Skręcić na lewo. Morgan. Halo. O, a ja mam tutaj, patrzcie, co ja tutaj mam na drodze. Dwa takie same kartoniki po pizzy. Po pizzy, ale co na nich? Wow, ogień, kochani, ogień. Co to dzisiaj będzie się działo na mojej drodze? To znaczy dzieje się już cały czas. Dzieje się od samego świtu, bo dzisiaj ja byłam na łączach z Joanny porannym maszerowaniem. Także dzieje się bardzo dużo, jest dużo transformacji. No to mam na samym początku, kochani, dwa punkty, a ja pomiędzy dwa wielkie ognie. No to niech się przetransformuje to, co jest dla mnie. Chwila koncentracji, chwila bycia w tu i teraz, czyli ta koherencja serca, która jest tak bardzo potrzebna do tego, żeby to wszystko się zadziało. Odejdźmy z naszej podświadomości, stańmy się świadomi tej chwili tu i teraz, to znaczy się ja staję się świadoma tu i teraz. I to, co najbardziej potrzebuje uwolnienia, uwalnia się teraz. Kochani, powiem wam tak, za chwilę wam powiem, uwalnia się teraz. Dwa punkty w uwadze, połączenie i poszło. Powiem wam, kochani, tak, intencja z serca. Nigdy nie wiem, co poleci, bo nasz umysł myśli zupełnie co innego, a dusza i serce wysyłają zupełnie inne sygnały. Więc co to poszło, nie wiem, ale coś poszło. Poszło coś bardzo głębokiego, bo aż poczułam w żołądku.
Poczułam w żołądku jakąś sytuację, coś jest. Poszło. Nie będę rozbierać tego na czynniki pierwsze, bo właśnie te transformacje takie głębokie, które przychodzą na drodze, są tym najpiękniejszym uwolnieniem. No i pokazał się ogień. Ogień. Uwielbiam zapalać świeczki, uwielbiam przyglądać się, jak płonie, jak płonie, jak płonie, jak jest pięknie. Tutaj zamierzałam skręcić koło tego kamienia. Na lewo. Taka cisza, nieprzerywana na razie niczym. Taka cisza. Taką mam ochotę iść środkiem tego białego paska. A czemu nie? Może to ma jakieś znaczenie? Środkiem tego białego paska. Może coś się przetransformuje, jak będę pomiędzy. Oh. Trzeba robić to, co przychodzi, kochani. To, co daje uwolnienie. Trzeba też czasami spojrzeć w tył. Tam dzisiaj gdzieś woła mnie ta ścieżka, o tam na dole. Tam dzisiaj chciałabym zejść, ale to muszę obejść w koło wszystko tutaj. Jedzie auto. Schodzę i patrzcie, nie na prawo, tylko na lewo. Gdzieś mnie sprowadza znowu na lewo. Jedzie autko. No to pójdźmy jeszcze trochę na ten środek. Co tu biegnie przez środek? Znajome tak. Znajome tak. Idę tam w dół, pod te wszystkie wiadukty. Tak dzisiaj mnie od rana pognało. Jeszcze byłam w domu, a to tak przyszło, że właśnie tak, że tak ma być. Że tam dzisiaj chcę iść z jakiegoś powodu. Z jakiegoś powodu pojawił się ten ogień i zobaczymy, co pójdzie. Także dzień dobry ze środka jezdni, z samego rana. Teraz mam podgląd na tył, to widzę, czy coś jedzie, czy nie. Coś jedzie.
Wow! Przemknęły rowery dwa. Przemknęły rowery dwa. A ja idę tam. Będę skręcała koło kamienia. Wczorajszy wieczór upłynął mi na wieczór. <laughs> Wieczór. Już chyba wiecie, że to nie był wieczór, że to znowu był środek nocy, kiedy jestem sama. To tak jest. Siedzę sobie, wyciągam kredki. Nie było to płótno, bo zamierzałam walić farbą w płótno. Nie wyszło. Pojawiło się dużo innych rzeczy i w momencie, kiedy gaśnie to słoneczne światło, trudno jest tak złapać ten blask w obrazie. Dlatego lampka. Może na kamieniu posiedzieć trochę. Na kamieniu. Lampka, papier, kolorowe kredki. I kolejne uwolnienie gdzieś się pojawiło. Pojawiło się tak trochę chyba przed północą. Ale coś się dzieje. Coś się dzieje po tym ogniu. Będę na chwilę chyba musiała wyłączyć, żeby przerobić to, co się pojawiło, bo pojawił się ogień, totalnie pojawił się ogień. Jest mi bardzo gorąco, bardzo, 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 bardzo. Jest u mnie piękny ranek. Ranek, no tak wiecie, ranek. Już nie jest taki ranek, bo po 10:00 to już nie jest dla mnie taki ranek. Zobaczcie, jak świeci słońce, jest cudownie pięknie. Można by było powiedzieć, że to jeszcze jesień, nie, że to jeszcze lato, nie, że nie. Uwielbiam, jak to pole plącze mi ten język. Uwielbiam. Tyle rzeczy chcę naraz wyjść. Dobra, wyłączę na chwilę, włączę się zaraz. Dzień dobry. Jakie dzisiaj myśli w działaniu? <laughs> Jakie myśli w działaniu? Jakie dzisiaj działanie? Z serca? Czy z tego, co ktoś chce? Pięknego dnia. Zatrzymaj się w drodze. Zrób parę głębokich oddechów i powiedz: robię to dla siebie. Zawsze dla siebie. I potem przyjdzie ta lekkość, ta radość i ta miłość, na którą tak wszyscy czekamy. I plan był na prawo, pod te wszystkie wiadukty i tak jakoś nie poczułam. Tak mnie na lewo znowu, na lewo mnie wzięło. Więc idę na lewo. Przeczekałam, kochani, przeczekałam moją tą pierwszą transformację, bo nawet było tak, że coś się pojawiło.
Jestem zupełnie w innym miejscu, a słyszę ten konia i kopytka. Coś jest. A może właśnie na lewo, jak na lewo, to na lewo. Po prostu wszystkie te ścieżki dzisiaj gdzieś zakręcają na lewo. A tutaj takie fajne, patrzcie. Patrzcie, jakie fajne grzybki. Wow! Takie fajne. Nie, niejadalne, a może jadalne, tylko nie znam ich. Tak. Oj, piesek na drodze gdzieś. Kaczki, gęsi i pieski. Wszystko na drodze. Wow, Morgen. <laughs> Wow.
Jetzt schon
Haben Sie zu früh gelobt.
Mm.
Bleibt's nicht.
Ojejku. Ta tresura jest obłędna tutaj. Obłędna. Tak i nijak. Oj, trudno mi się do tego przyzwyczaić po tych nawet 18 czy 19 latach bycia tutaj. One są tak tresowane przy nodze. A one tak chętnie by, wiecie, wyskoczyły, polizały i... No ale porządek musi być. W jakimś tam doświadczeniu. Porządek musi być. Tak myślałam, że dzisiaj niedziela. 16. dzień mojego maszerowania. Jakby nie patrzeć, gdzieś ta siódemka się ułożyła od rana. Jakieś takie przychodzą głębokie, głębokie, no właśnie gdzieś tutaj też doświadczenia. Coś w tym polu gdzieś się zawsze coś kotłuje. Poranne rozmowy, poranne wiadomości, poranne zdjęcia, fotografie z dróg, które pokonują ci, którzy do mnie piszą. Piękne drogi, raz z dziurami, raz bez. Dzika róża, żurawie. Przychodzą do mnie te informacje i tak też są częścią mnie. Parę dni temu chciałam do mojej relacji podłożyć piosenkę właśnie Szczepanika. No i nie udało mi się, ponieważ ten mój profesjonalny pulpit pokazuje mi tylko profesjonalną muzykę i tak czasami mi bardzo ciężko przeskoczyć niektóre rzeczy na tym Facebooku. No ale raz jest tak, raz jest tak.
Dzień gaśnie w szarej mgle, wiatr strąca liście z drzew. Tak mi się wtedy chciało, a tutaj dzisiaj dostaję rano kormorana jako zwierzę mocy. Gdzieś wszystko w polu się, kochani, zapętla i przychodzi. Lubię Szczepanika, lubię śpiewać piosenki Szczepanika. Mają taką wibrację, która wprowadza moje ciało w drżenie. Tak. Wszystkie rozmowy, które są, no mają też dużo rzeczy wspólnych ze mną, no bo jesteśmy połączeni, jakby nie patrzeć, te transformacje na tej drodze się odbywają. Bez was ich nie ma. A dzięki wam moje są takie głębokie, takie głębokie. Dają mi takiego powera przez te ostatnie dni powarsztatowe. I te moje prace, które ja sama robię ze sobą. Te rysunki, te inne szukanie w polu rozwiązań, to czytanie z przestrzeni, które daje też rozwiązanie, pokazuje potencjał, ale ile ja wykorzystam z tego, co przychodzi. Jeżeli macie tą umiejętność inaczej, jeżeli znacie albo macie w sobie, nauczyliście się, poznaliście jakieś techniki uwalniające, kochani, zróbcie to, po prostu zróbcie, zadziałajcie coś na siebie. Zobaczycie, jaką to przynosi ulgę, jak zmienia się patrzenie, to inne. Tak naprawdę to doświadczenie będzie miało zupełnie inny wymiar, bo ono stanie się świadome dla was, świadome tego, czego wy chcecie, czego chcecie. Nie wiem, czy to wczoraj pytałam, czy przedwczoraj, bo te dni mówię dzień po dniu, ile jest twojego, tego, czego ty chcesz w ciągu całego dnia, a ile tego, co wymusza na tobie wszechświat. Ile jest takich momentów w ciągu dnia, że robisz coś wbrew sobie, a robisz, a robisz, że to nie jest twój wybór, że to jest czyjaś decyzja, nie twoja. I ta frustracja, zamiast się uwalniać, to ona się pogłębia. Chcesz wyjść na spacer? Wyjdź! Nawet jak ktoś mówi, jak wyjdziesz, to ja się pogniewam. To się gniewaj, to się gniewaj. Przykład może bardzo dziwny, ale umiecie sobie ułożyć inne przykłady z waszego życia. Ile razy robicie coś, bo mama chce, albo tata chce, albo partner, albo żona, albo dziecko, albo coś, a w ogóle nie macie na to ochoty. I jak to życie się układa? Po prostu układa się tak, że ktoś inny podejmuje decyzję, a my po prostu je wykonujemy. I można by było powiedzieć tak, ostatecznie to jest twój wybór, ale to jest wybór nie twój, nie z serca.
Więc ta niedziela dzisiaj niech będzie taka, nie wiem kiedy ten film się uda wgrać, to może kolejny dzień. Niech będzie taki, że wszystko od rana robię tak, jak ja chcę. To, co mi przypływa, to, co dyktuje mi serce. Dzisiaj u mnie jest przepięknie, słonecznie, ciepło. Śpiewają ptaki. A żeby nie te kolory na drzewach, te żółte, czerwone i te wszystkie inne, które się pojawiają, to można by było powiedzieć: wiosna, panie sierżancie, środek lata. Jest pięknie. Jest pięknie. Jest pięknie. Jest pięknie. Bardzo pięknie jest dzisiaj na dworze. Bardzo pięknie. Taka dzisiaj ścieżynka przede mną. Taka bajeczna, kolorowa, wąska, bardzo wąska, prowadząca w górę. W górę, a tam jest dołem trochę szersza, a tam dalej, a tam dalej, a tam dalej piękne kolory jesieni zaczynają przebarwiać się drzewa. Bardzo pięknie to wygląda. Doświadczenia są niesamowite na takiej drodze, gdzie jest pełno kolorów, gdzie można poczuć tę ciszę w sobie, to połączenie, to bycie, to takie, wiecie, piękne, naprawdę piękne doświadczenia. Tak zawsze będąc gdzieś tutaj w tych miejscach, chciałoby się tej totalnej ciszy, a jednak te auta, te rozpraszacze, wszystko to gdzieś dookoła, to takie znaki. Jeszcze przychodzą takie znaki, jeżeli one nas denerwują, zatrzymują, to mają swoje znaczenie w naszym życiu, na naszych ścieżkach. Mają. Tak cały czas gdzieś ten odgłos końskich stópek za mną biega, ale doczekałam się i widzę, gdzie jest i jakie transformacje niesie za sobą. Tak, ja jeszcze na mojej leśnej, krętej drodze jeszcze wspinam się do góry. Idę, żeby dojść na szczyt. Zobaczyć, co pojawi się w drodze. Piękny ten las. Bardzo piękny las. No taki las, tak ładnie to wyrosło, że wygląda przepięknie. Naprawdę przepięknie.
Jak ta droga przynosi zupełnie coś innego niż zamierzony cel. Powtórnie skrzyżowały się nasze drogi z początku tej ścieżki. O, pani mówi, znowu się spotykamy. Ja mówię tak. I już piesek był luźno, już było okej. Patrzcie, tędy, tu bardziej stromo, tutaj zakręty. Ale jeszcze tutaj pozostało mi trochę tej ścieżki do góry. Idę tym pięknym lasem. Cieszę się bardzo, że skierowało mnie na lewo i tak dzisiaj te ścieżki skręcają, jedna w prawo, druga w lewo. Jestem już na kabelku, bo jak żeby to inaczej. Kabelek, o, już jest podłączony. Bo w międzyczasie tyle fajnych rozmów. No i ta bateria się jednak szybko rozładowuje. Zawsze mamy w głowie jakiś zamysł drogi, gdzie pójdziemy, co zrobimy. I te plany, które są, tak naprawdę nie są ziszczone, bo zawsze gdzieś kieruje nas ta intuicja w inną ścieżkę, na której można pobyć właśnie w takich pięknych okolicznościach przyrody, w takich pięknych, zielonych zakamarkach, a w zasadzie już takich poprzebarwianych wszystkimi kolorami jesieni. Robi się coraz piękniej, coraz bardziej kolorowo, a że dzisiaj ten dzień jest słoneczny, to ta podróż po tym lesie jest dzisiaj taka bajkowa. Jest tyle światła, tyle promieni słońca oświetla różne rzeczy, różne. Kiedyś już tą drogą szłam, nagrywałam. Na drzewach było tyle znaków, tyle znaków. Na tych Na tych właśnie drzewach dzisiaj przeszłam. Nie zauważyłam żadnego. Żaden nie był dla mnie informacją. Przypomniało mi się teraz właśnie, że tyle było tutaj na drzewach znaków. Była i swastyka, i różne inne. I to tak jest, że możemy 20 milionów razy przejść tę samą ścieżkę, a za każdym razem będzie dla nas coś innego, zupełnie coś innego. Dzisiaj tak szkoda nawet na mnie odwracać już teraz, bo ta droga jest taka piękna. Dokąd ona mnie zaprowadzi? Gdzieś pewnie tam do góry, w łąki i pola. Ale tutaj patrzcie, jak stromo. Bardzo stromo. I ta wąska ścieżka, gdzie trzeba się zatrzymywać, jak idzie dwoje czy dwóch i piesek, to trzeba się zatrzymać, zrobić przejście. I z góry tak wszystko takie soczyste i piękne. Może właśnie dzisiaj potrzeba takiej drogi. Po tych dwóch dniach takich moich naprawdę, kochani, głębokich bóli. Znaczy się bóli, tego uwalniania, co się pojawiło. I gdzieś tutaj zakręt znowu na lewo. Na lewo, na lewo. I co na drzewie będzie przy zakręcie? Co będzie, jak spotkamy się na zakręcie? <laughs> Co będzie? Gdzie jeszcze idzie do góry? Jeszcze gdzieś mnie tutaj zakręca jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej i wyżej i wyżej. Jeszcze wyżej i wyżej i wyżej. Ależ uwielbiam takie miejsca, gdzie takie właśnie wygibusy. Ja w ogóle lubię takie maziaje, takie właśnie, takie kształty. Takie, one dają taki spokój. Tak fajnie można przy tym pobyć, odszukać. Popatrzcie, można w takim korzeniu ile kształtów. Każdy z nas zobaczy coś innego. Każdy. Dla każdego będzie to inny widok i inne ujęcie. Co widzicie wy? Co widzicie wy? Może stanę trochę dalej, żeby ten obraz był bardziej widoczny. Co widzicie w ułożeniu tych korzeni? Tak. A tutaj? Co mówią do was korzenie? Jaki znak się pojawia?
Lubię tak przyglądać się takim właśnie różnym wzorom, takim korzeniom, które wystają. One mają tyle informacji. Ta struktura, która się tutaj utworzyła przez lata, tyle mówi. Tyle mówi. Jestem już na dole. Z tej wysokiej góry zeszłam i kolejne wyjście z tego lasu. Szałasy zamieszkałe czy nie. I te piękne liście. O właśnie, szeleszczące, suche, jesienne liście. Jak fajnie. Jak fajnie. Tak, i ze środka tego szałasu mówię wam do jutra. Dziękuję, że byliście ze mną. A ja idę. Wracam do domu. Powoli wracam do domu, bo już chce mi się jeść. Chce mi się pić, chce mi się kawy i chce mi się jeść, bo jeszcze nic nie jadłam. A trochę to zeszło. Także do zobaczenia jutro w drodze. Rozpocznie się nowy tydzień. Nowe pewnie jakieś marzenia i cele. Dzisiaj jeszcze jest taki dzień, gdzie nocka przede mną pewnie w malowaniu. Tak wykorzystuję zawsze tę ciszę, która jest. I zapraszam Was do pracy z samym sobą, czy z samą sobą. Byście też mogli poczuć, jak to wszystko pięknie się w ciele układa. Do zobaczenia. Dziękuję Wam bardzo.